Nie lubię mrówek. A, co to? A, budzik. Czyli trzeba wstawać. Gdzie ten telefon? Okej, wyłączę go. A, co jest? Ach, znów się gdzieś zapodział. Jest, tylko dlaczego pod pościelą? Ach, nie cierpię wstawać. I znów zgubiłam telefon. A? Skąd on się tu wziął? Codziennie to samo. Hmm, fajnie by było, gdyby tu sobie stał. Może jakoś temu zaradzę. Wezmę tylko długopis trzy D. Narysuję takie linie. I teraz kratkę. Dobra, wygląda trochę jak gofr. Teraz czas na drugi kolor. Ta kratka będzie nieco mniejsza. Okej, gotowe. I następny kolor. I znów będzie mniejsza. Teraz trzeba to złożyć. Oto wszystkie części. Okej, przetestujmy ten wynalazek. Pasuje idealnie. I nawet telefon się mieści. O, kolejny dzień. I telefon na swoim miejscu. Muszę tu posprzątać. Hmm, zaraz, zaraz. O nie, co to za bałagan? Sprawdzę pudełko na biżuterię. O, tak jak myślałam. Muszę to jakoś rozplątać. Hej! Co tam? Do bani. Cała biżuteria mi się poplątała. Nie zazdroszczę. Ale dotrzymam ci towarzystwa. Potrzymaj tak rękę. Dzięki. Zawieszę ci to na palcach. Wow, sporo masz tej biżuterii. Przyda ci się coś, co pomoże ci utrzymać porządek. Długopis trzy D. Narysuję taki owal i dodam kolejne warstwy na górze. Tam i z powrotem. Okej, teraz kilka kółek na górze. W podobny sposób. Nie przestawajcie. Super, pierwszy gotowy. Teraz pora na drugi. Okej, i ostatni palec skończony. Wow, fajnie mi to wyszło. Patrz, co dla ciebie zrobiłam. Widzisz? Teraz będziesz miała porządek. Wow, ekstra! I wszystko się na niej zmieści. Ale zabawa!
Od razu lepiej. Za chwilę wygram. Och, chyba się kimnę. Zaczynam zasypiać od tego grania. O tak. Hmm. Ciekawe. O! Co to było? Oby to nie był kot. <gasps> Okulary Madison. Zatłucze mnie za to. A, ja i mój wielki tyłek. Mam pomysł. Długopis mi pomoże. Obrysujcie soczewkę w ten sposób, a potem od dołu. Rysujcie, aż będzie pełny obwód. Wygląda znajomo? Teraz wystarczy je połączyć. Teraz załóżniki. I gotowe! Świetnie wyszło. Powoli. Spokojnie. A, było blisko. Jak na ciebie. Spałam z okularami na nosie? O matko. Hmm. Dziwne. Uff. Udało się. Jeśli macie podobne plecaki, wiecie, jak to się może skończyć. Pa! Fajna ta orzeszkowa. Hmm, co? Nie pakowałam tego. Nie jestem cheerleaderką. Zaraz, to mój plecak. W sumie to nawet mam pomysł. Narysujcie długopisem swoje imię i otoczkę. Moje literki będą śmieszne i bąbelkowe. Wybierzcie dowolne kolory. Wypełnijcie wszelką pustkę. Jak wokół E. Teraz wypełniamy. Nanoście filament tak, żeby litery były dobrze widoczne. Albo żeby podkreślić każde pociągnięcie. Na koniec obwód i łańcuszek. Zobaczmy, kto teraz weźmie nie swój plecak. Huh? To nie jest moje imię. E, Madison? Było blisko, co? Stara dobra metka.
Hej, Ewa! Ładnie dziś wyglądasz. Czy to... Nie!
To David?
O nie! Moje włosy! Miało być kokieteryjnie. Och, głupie kłaki! Tak lepiej. Nawet tu nie popatrzył. Tylko Ewa mu w głowie. Serio? Jeszcze raz. Wszystko okej. He? Gdzie są moje rzeczy? Co za okropny dzień! Hej, David!
Wow! Patrz na kolczyki Eni.
Co? Przepraszam bardzo. Co ty wyprawiasz? Ech, podobają ci się? Nikt takich nie ma.
Napisz do mnie na Insta.
Myśli, że jest sprytna. Ale w sumie ładne ma te kolczyki. Fajna biżuteria. Zrobię ci taką samą. Odrysujcie wydruk liścia długopisem trzy D i wypełnijcie go. Wygląda jak prawdziwy, co nie? Kiedy zaschnie, przymocujcie go do łańcuszka. Na dole przypnijcie drugiego liścia. Ładne, prawda? Gotowe! O, dziękuję, kochana. Wyglądają na bardzo drogie. O, ale zimno! Znów zasnęłam na kanapie? Ojej, ale kołtuny! Mam tu gdzieś grzebień. I całe mnóstwo śmieci. Ochyda, wszystko zarosło pajęczyną. Lepszy ryc niż nic. Coś źle się nim rozczesuje włosy. Skąd te wszystkie kołtuny? Ała! Ten jest ogromny. Ech! Masakra! No weź! Dalej! Ech! Ech! Wyrwałam sobie włosy! Jak to się w ogóle stało? Mniejsza. Muszę sobie poradzić palcami. Albo i nie. Jest tu coś innego? Może ta szpatułka? No pewnie. Użyjcie długopisu trzy D, żeby zrobić włosie. To trochę potrwa, ale efekt będzie tego wart. Możecie nawet zaszaleć z długością. Pokryjcie całą szpatułkę. Teraz odetnijcie nadmiar. Połowa wystarczy. I już zrobiłyście sobie szczotkę. Poradzimy sobie z tymi kołtunami. Ale będę miała gładkie włosy. I to za darmo. Fajnie wyglądają, prawda? Opłaca się być kreatywnym.
Sprawdźmy, czy faktycznie śpi. Ruszyła się. Muszę to wziąć i w nogi. Uff, o mały włos. Ej, patrz. Mam jej kosmetyki. Nie możemy ich użyć. Będzie na nas zła. Ech, ale z ciebie cykor. Ktoś tu będzie miał kłopoty. Tak, uwielbiam tę szminkę. Ojej, nożyczki? Muszę sobie podciąć włosy. Albo zrobię grzywkę. Obym równo obcięła. O nie, co ja zrobiłam? Aaaa! Ach, co jest? O kurczę, masakra. Hej, długopis trzy D. Zaraz ci pomogę. Muszę tylko odrysować taki kształt. I go wypełnić. W ten sposób. Gotowe? Okej, teraz obracamy. Naleję tu taką kroplę i skleję oba końce. O tak. I jedziemy dalej. Dodam kilka niebieskich kropek, ale nie za dużo. Skończyłam! Patrz, co dla ciebie zrobiłam. Proszę. Pokażę ci. Widzisz? Trzymają twoją grzywkę. Wow, dziękuję. Ehem. Kto mi zabrał kosmetyczkę? To ona? Nie ja. A, ale ogromny. Posłuży mi na wiele lat. Okej, widzę tu jakieś kable. Sporo kabli. Po co aż tyle? Ten chyba idzie tutaj. A ten tu. Jeszcze te. Ech, zmęczyłam się. Teraz jestem cała w kablach. Zrobiłam sobie pierścionki. Wow, ale się zaplątała. Skąd tu tyle kabli? Hej, wiem jak ci pomóc. Przyłożę tu jeden i narysuję takie linie. Widzisz? Trzymają się w miejscu. Tada! Porządek i organizacja! Mogę już je podłączyć?
Wow, dziękuję. Fajnie to wygląda.
Ech, to był długi dzień. Nie ma co, idę spać. Tylko się ułożę. Przekręcę się na drugi bok. Uch, czemu to tak jasno? Staram się tu zasnąć. No, znacznie lepiej. Strasznie niewygodna ta poduszka. To bez sensu. Nagle cały świat się na mnie uwziął. Wystawię nogę. Przynajmniej się schłodzę. A co jeśli pod łóżkiem są potwory? Lepiej schowam pod kołdrę. Chyba nici z upragnionego snu. A teraz mi zimno. Super. Położę się tak. Albo tak. Ach, nienawidzę tego łóżka. Najgorsza noc w moim życiu.
Ho, co się stało? Czemu krzyczysz?
Ty, jajko! Mam świetny pomysł. Zacznę od etui i gorącego kleju. Na środku narysuję okrąg. Teraz pomaluję go białym lakierem. Świetnie, poczekam aż wyschnie. W następnym kroku przyda się żółty balon. Odetnę końcówkę i włożę do środka miękką kuleczkę. O tak! Potem przykleję do etui. Mięciutkie! Wygląda jak jajko sadzone na etui. Och, to takie relaksujące. Od razu lepiej i nawet spać mi się zachciało.
Jajka uniwersalne w swojej prostocie.
Okej, zastawa przygotowana idealnie. Teraz obiad. Hej, mogę się dosiąść? Skoro musisz? Frytki są moim ulubionym daniem. Niedorzeczne. Muszę zrobić zdjęcia na Instagrama. Wow, fajnie! Ja też zrobię kilka. No tak, mam stary, niemodny telefon. Chyba zjem frytki zamiast je fotografować. Och, muszę mieć idealny kąt. Uch, nie dam rady. To na nic. Słuchaj, możesz mi pomóc? Ja? Pewnie, chętnie pomogę. Tylko wezmę twój telefon.
Spróbuj nie upaćkać go tłuszczem. Ach, upadł mi! Nie! Złapałam! Mało brakowało. Uff, nic nie zauważyła. O, pająk tu siedzi. Chyba mam niezły pomysł. Przyda się telefon, długopis trzy D i zwykły marker. Najpierw rysujemy pierścień wokół markera. I zdejmujemy. Dobrze, ponownie bierzemy długopis i rysujemy linię do rogu. Jeszcze kilka. Zrobimy z nich pajęczynę. Pierścień cały czas trzymamy w pionie. Świetnie. Dodajemy nieco linii dla ozdoby. To będzie świetna pajęczyna. Gotowe. Pająki byłyby ze mnie dumne. Nie możemy zapomnieć o krawędziach. I odrobina brokatu. Dodatkowy błysk zawsze w cenie. Gotowe. Pierścień działa jak trzeba. Teraz na pewno nie upuszczę telefonu. Robi naprawdę niezłe zdjęcia. Dobrze, zabieram telefon. Coś ty zrobiła? Hm, nawet fajny. Dzięki, jesteś w porządku. <laughs> Nie ma za co. Jest! Chyba mam nową koleżankę.
Ten nowy pistolet na klej jest ekstra. Działa jak powinien.
O, w końcu przyszedł mój telefon. Czy może być coś lepszego? Patrzcie tylko. Jaki nieskazitelny ekran. To ja, twoja mamusia.
Wspaniale, Sofia!
Odłożę go na chwilę. Wow, na pewno nie na stół. Nowiuśki telefon i ten syf? Nic z tego.
Ups, czekaj, pomogę ci. Można? Wyluzuj. Owińcie telefon folią. Ekranem do dołu. Teraz weźcie pistolet na klej i wyciśnijcie go na brzegi. Nie ma co żałować. Środek wypełnijcie zygzakami. Super. Odrysujcie aparat. Pora na pionowe linie.
Wygląda ekstra. Wyjmijcie spod spodu folię. Spersonalizowane etui.
Mega! Dzięki, Kevin. O, fajny ten popsocket. A ten to już cudeńko. Szkoda, że taki drogi. Zobaczę, czy mam oszczędności. Dwa dolce to stanowczo za mało. Lipa. Głupi hajs. Hm. Do tego zepsułam szufladę. Świetnie. Zaraz, wygląda przecież jak popsocket.
Połóżcie telefon ekranem do dołu, nanieście trochę kleju na środek i przymocujcie do niego gałkę. Zaczekajcie, aż wyschnie.
Trzeba uwiecznić ten moment. I to ja rozumiem. Genialne.
No, można iść na lekcję. Gdzie ja dałam te książki? Aha. Muszę się spakować. Czegoś tu brakuje. Coś do pisania? Gdzieś tu kładłam piórnik. Hmm. O matko! Oddawaj to! Potrzebuję tego! A! Nie wierzę. O! Puszka po chipsach. Chyba mam pomysł. Nanieście wzdłuż gorący klej. O tak. Potem na skos. Obróćcie puszkę do góry nogami i nalejcie klej na brzegi. Jeszcze środek. I znów pod ukosem. Okej, weźcie ją w ręce i wyjmijcie ze środka. Przyklejcie do siebie oba brzegi. I dodajcie zamek. Fajny mam piórnik? Wow, ma się ten talent. Nie mogę się spóźnić. Ale przyjemnie grzeje. Co tam czytasz? Uuu, ale luksusy. Ktoś tu się rozmarzył. Zaraz wracam. Dzień dobry. Macie coś takiego? Oczywiście. Co powiesz na to? Na to mnie chyba nie stać. To? I jeszcze droższe.
To może to? Niech to. Chwileczkę. Pomocy. Co tu robić? Tak! Weźcie takiego markera i narysujcie coś na nim klejem. O tak! Pokryjcie go z każdej strony. Kiedy wyschnie, zdejmijcie swoje dzieło. Wow! Co? W której ręce? W tej. Okej, to w tej. Tada! To dla mnie? Ale piękny. Jestem taka szczęśliwa. To mi już nie będzie potrzebne. Dziękuję.
Hmm, muszę umyć ręce. Ale pachnące mydło. Kurka, wyślizgnęło się. Mam cię. Serio? Żartujesz sobie? Słuchaj no, nie ruszaj się stąd. Koniec tych wybryków. No weź, jak możesz mi to robić? Okej, muszę coś wymyślić. Ach! Mydelniczka, no przecież. Właź tu i się nie ruszaj. No. E, co jest? Jest całe mokre i obleśne. Fu, masakra! Ochyda, nie będę go używać. Luzik, wezmę nowe. Ale jeśli je tam położę, znów zrobi się miękkie. Trzeba coś wymyślić. O, wiem! Przyda mi się gorący klej. Narysuję prostokąt z otworem przy umywalce. Dodam jeszcze takie szlaczki. I już! Super! Teraz umyjemy ręce. Uwielbiam nowe kostki mydła i odkładamy na miejsce. To działa! Woda spływa do umywalki, a mydło nie zmięknie i nigdzie się nie zsunie. I problem z głowy. Ech, pora na poranny prysznic. Muszę tylko zakryć włosy. Uwielbiam tę gąbkę. O tak, będę pachnieć jak wiosenna łąka. Okej, tyle wystarczy. I szuruburu, ale przyjemnie.
O, nie mogę dosięgnąć pleców. No dalej, jakoś je dostanę. Ech, zaraz, może oprę się o ścianę. Nie, to jednak był głupi pomysł. Hmm, a może by tak? Eureka! Skoczę po pistolet na klej. Zrobię takie zygzaki, a następnie dodam kilka kropek. Całkiem fajnie to wygląda. Tyle wystarczy. Sprawdźmy, czy działa. Hej, daję radę! Myję plecy bez używania rąk!
O, ale jestem zmęczona. Pora na odprężającą kąpiel. Rozczeszę tylko włosy, żeby się nie poplątały w wodzie. Super. Zaraz. O nie! Gdzie moja gorąca woda? A, niech to. Zrobiła się dziura w korku. Jak to się stało? Ach, to się wykąpałam. Bez sensu. Okej, nadmuchałem balon. Hej, trzymaj. Ach, dzięki. Ładny jest. Zaraz. Wiem, jak wszystko naprawić. Dziękuję. A, zabrała mi balonik. Dobrze, że mam więcej. Okej, zaczynamy. Muszę odciąć tę część strzykawki. Następnie biorę balona i roluję go w ten sposób. Super! Teraz przyda mi się odcięty kawałek. Włożę go w tym miejscu. Następnie wlewam do środka gorący klej. Nie żałuję, od przybytku głowa nie boli. Kiedy wyschnie, zdejmuję plastikową część. Powoli zsuwam ją z balona i zawiązuję końcówkę. Tak, własnoręcznie robiony korek gotowy. Wspaniale, spełnia swoją funkcję. A, o to mi właśnie chodziło. Pełen relaks. Ten kolorowy klej jest ekstra. Ma się ten talent, co? Co za strata czasu. Do pracy, a nie! Jak to się stało? Co to za nitka? Końca nie widać. Serio? Ta dziura jest wielka jak gacie ciotki Bożeny. Nie wierzę.
Ej, co ja mam na głowie? Patrz na tę dziurę. Ciekawe, czy mogę ci jakoś pomóc. Nie jest duża, prawda? Chyba mam pomysł. Rozłóżcie marynarkę i odrysujcie dziurę klejem. Ostrożnie. Idealnie. Teraz wypełnijcie ją. Cierpliwości, to trochę potrwa. I po dziurze ani śladu. Namalujcie jeszcze buźkę. Słodka, co? Genialne, Brian! Ratujesz mi tyłek! No raczej. Na razie.